Partnerem programu jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek piłkarskich w regionie.
Witamy serdecznie w programie Raport z czwartej Ligi. Bartłomiej Nowak, Jakub Zima, Paweł Szpur. Oczywiście zacznę troszkę inaczej jak zawsze, czyli tak jak ostatnio, czyli to, że...
Troszkę inaczej jak zawsze, czyli tak jak ostatnio.
Ale to, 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 tak ostatnio, tak, czyli że mamy Ligę Halową, która rusza siódmego grudnia, Wałbrzyska Liga Halowa, piąta edycja, jubileuszowa, bardzo duża pula nagród, ale więcej oczywiście mój szanowny kolega Jakub Zima.
No ty naprawdę czasem to mnie do szału doprowadzisz. Zaczniesz, to skończ. W łóżku też tak? Prosisz kolegów, żeby ci yy, kończyli?
<laughs> Kuba, ja nie śpię z kolegami, <laughs> więc nie wiem, o co pytasz. <laughs>
No,
Jakby tu z tego wybrnąć
prawda?
No.
teraz? Godnie.
No. No czas na to, żeby się zgłaszać, jest do końca listopada i myślę, że to tak najszybciej, najprościej i najłatwiej. Kto, kto chce zagrać, niech po prostu wykręci numer telefonu, napisze es em es a, wyśle maila, a resztę spraw już w trakcie, po pierwszym zgłoszeniu. Wystarczy chcieć, a potem wiele rzeczy może się wydarzyć.
Tak. A co najważniejsze, pierwsza nagroda sprzęt sportowy pięć tysięcy złotych o wartości, druga dwa i pół, trzeci o półtorej, a łączna pula nagród już zgromadzonych to dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Dlatego serdecznie was, wam polecamy tą ligę, bo jest o co grać.
Wiesz, Pawełek, zawsze jest o co grać. Honor, idea, zaszczyty.
Zaszczyty, uścisk prezesa odbity w betonie.
Tak. <laughs>
<laughs> Dobrze, panowie, czwarta liga. Bartek, co cię zaskoczyło w tym, w tej minionej kolejce?
Co mnie zaskoczyło? No oczywiście zaskoczyły mnie wieści z Ratuszowej, nie ukrywam. Tutaj myśl, myślę, że musimy się skupić o odejściu trenera Jaworskiego.
O czym myślisz? Mm. No mnie nie zaskoczyły, szczerze mówiąc.
Mnie zaskoczyło, bo wydaje mi się, tak jak to gdzieś przeczytałem w komentarzu, ja się to słusznie, uważam, że ten komentarz był bardzo słuszny, ja się z nim całkowicie zgadzam, że trener Maciek Jaworski wszystko, co mógł z tego zespołu, to wycisnął.
Mhm.
I obawiam się, że następca, tego następcy, bo tam gdzieś też podpytuję w szkole, bo wielu uczniów moich to są gracze Górnika i pytam, czy coś już się na tym polu w wyborze nowego szkoleniowca wyjaśniło, to mówią, że nic, nic przynajmniej w tym temacie na tę chwilę nie wiedzą. To wydaje mi się, że po prostu no też tak krawiec kraje jak mu materii staje i po prostu tyle, ile się dało z tego zespołu wycisnąć, to tyle trener Jaworski wycisnął.
Mhm.
Myślę, że może troszeczkę gdzieś tutaj to wahnięcie formy u trenera Jaworskiego przyszło zbyt szybko, bo tak naprawdę mamy do końca jeszcze dwie kolejki, trzy kolejki z meczem Górnika tym w Głogowie.
Mhm.
I tak naprawdę ta decyzja mogła zapaść w przerwie. Jak mówię, być może wahnięcie formy, chwila, chwila taka słabsza, chwila załamania nastąpiła u szkoleniowca, już byłego szkoleniowca Górnika, który podjął taką, a nie inną decyzję, ale można było jeszcze poczekać, tak jak powiedziałem, z tym krokiem do, do, do zakończenia rundy jesiennej. Mamy piętnaste miejsce w tabeli, trzynaście punktów w czternastu meczach. Wiemy o tym, już o tym wielokrotnie rozmawialiśmy, że tutaj czeka nas stricte walka o utrzymanie, ale też wiemy, że ten zespół po awansie z klasy okręgowej został mocno yy,
Mhm.
Przebudowany.
przebudowany, tak, wielu zawodników tych wartościowych odeszło, Aleks Szymski, Dominik Jagielski, yy, no ale też z drugiej strony doszedł Oliwier Łabiak, który się świetnie yy, sprawdza i odnajduje na czwartoligowym froncie. Niemniej no, doszło do pewnej rewolucji kadrowej w, w ekipie. Widać też, że brak naprawdę też zmienników, równorzędnych zmienników, którzy, którzy wchodzą na boisko. Aczkolwiek no ja, dla mnie, ja zawsze to też napisałem, kiedy dostałem informację, że trener Jaworski przejmie Górnika, napisałem do, do trenera Jaworskiego, z którym się znam od, od bardzo wielu lat, napisałem: powodzenia Maćku, zawsze ci kibicowałem i to mogę powiedzieć też na wizji, zawsze trenerowi Jaworskiemu kibicowałem, pamiętam jak z Górnikiem w drugiej lidze w pewnym momencie jesienią był nawet na fotelu wicelidera. Zawsze tak ta po awansie do drugiej ligi w dwa tysiące dziesiątym roku wiosna była u nas zdecydowanie słabsza, czy to za trenera Bubnowicza, czy to za trenera Jaworskiego. No ale ta jesień była u nas, jak pamiętam, świetna. Teraz, teraz mamy rezygnację. Jarek Borcoń będzie prowadził przynajmniej do czasu wyłonienia nowego szkoleniowca obie ekipy, ale też z trenerem Borconiem rozmawiałem przy okazji sparingu w, na początku sierpnia. Chyba to był sparring, na pewno był w Świebodzicach, już nie pamiętam czy z Wiktorią, ale na pewno był to sparring w Świebodzicach i, i też mi mówił, że no, no sprawy rodzinne, wiele lat jest przy piłce, jeszcze do niedawna przecież sam kopał futbolówkę i mówi, że tak naprawdę to najchętniej to już też w przerwie zimowej wycofałby się z trenerki.
Mhm. Mhm.
No w tej sytuacji troszeczkę klub byłby z nożem na gardle, tak naprawdę byłby pozostawiony w bardzo trudnej sytuacji. Czy, czy trener Borcoń będzie nadal prowadził? No na razie prowadzi, tak? No, ma podwójną rolę, bo występuje w, szkoleniow- w roli szkoleniowca pierwszego i drugiego zespołu. Co będzie dalej? No Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No też, słuchajcie, no sytuacja Górnika jest trudna. Ten, to nasze podwórko, jeżeli chodzi o szkoleniowców, też nie jest zbyt bogate. Nie ma, ja nie wiem, no mi nikt do głowy nie przychodzi z lokalnego podwórka, kto mógłby ten zespół poprowadzić, chyba że są jakieś młode, nowe twarze, które chciałyby się rzucić na głęboką wodę, bo być może takie osoby też są, które chciałyby się sprawdzić. Ale ktokolwiek by to nie przyszł, ktokolwiek by to nie był, ktokolwiek nie przyjdzie do biało-niebieskich, no to będzie miał naprawdę bardzo, bardzo trudne zadanie. Taki, przepraszam, przydługi monolog z mojej strony.
Ja znowu... No dobrze, dobrze, nic nie mówiłem, bo ja mam trochę inne zdania a propos tego, co ty mówiłeś teraz, ale to są takie jakby moje prywatne przemyślenia. Natomiast jedno, co mogę powiedzieć, żeby się coś w klubie zmieniło, no to niestety trzeba byłoby chyba Wiedźmina zatrudnić. Brakuje pieniędzy, no i tutaj nie ma co ukrywać. Klub finansowo jest stabilny do tego stopnia, by funkcjonować, ale nie odnosić sukcesy.
Czy budżet klubu z pewnością musiałby być wielokrotnie taki, jaki jest, bo myślę, że to takie minimum to półtorej do dwóch milionów złotych na rok albo na sezon, żeby można to było
No Paweł, ale to ty mówisz już o takich, wiesz, rzeczach na tę chwilę, to, to są mrzonki, to nawet nie są realne, to, to, to Wiedźmin tyle nawet by nie zarobił, zabijając te wszystkie demony, wiesz, tutaj gdzieś pojawiające się wokół klubu piłkarskiego.
mało realne. Tak.
Kto wie, o czym mówię, to kto domyśla się, o czym mówię, to być może też rozumie aluzję. No smutna prawda jest taka, że tutaj nawet głupie dwieście tysięcy więcej by zrobiło różnicę na tyle dużą, żeby klub nie był na piętnastym miejscu.
No to takie dwieście tysięcy to nie głupie.
No ale w stosunku do półtora miliona, no to głupie.
No tak.
No, no co, no przecież wiedzieliśmy o tym, że będzie źle pod tym względem już na początku sezonu, gdy rezygnował trener, który tutaj do nas przyszedł ze Stolca. Gdzieś tam w kuluarach ludzie mówili, że tu chodziło tylko i wyłącznie o pieniądze, bo trener chciał wzmocnień piłkarskich, wzmocnień na boisku, tych nie będzie, nie było, a za darmo nikt nie przyjdzie grać do Wałbrzycha tylko dlatego, że no, Górnik ma bogatą historię, bo nikt już nie przychodzi nigdzie grać za darmo tylko dlatego, że klub ma historię. No kto mógłby przyjść tutaj pograć tak trochę za darmo, w sensie trochę, że tyle dać z siebie, ile mógłby dać.
Za darmo to w ciemnej ulicy można wyłapać.
No tak, z, sen, z sentymentu, ale, ale wiesz, ale z sentymentu to jacy zawodnicy mogliby tu przyjść zagrać?
To, to jest jedyna sytuacja, kiedy jest coś za darmo.
Tacy, którzy są z Górnikiem związani całe życie, no ta, lub byli, nie wiem, Marcin Morawski, Jan Jerytko, Darek Michalak, no tacy zawodnicy mogliby tylko przyjść zagrać.
No to właśnie, no...
Tylko że oni grają i zarabiają w innych klubach.
Ale oni też zarabiają na życie, na rodzinę w innych klubach i sądzę, że raczej ciężko byłoby ich namówić, żeby...
Tak. Nie tylko łączą pracę zawodową i pracę w klubie.
Ja sobie myślę tak, no gdyby te pieniądze były tutaj inne, to na pewno Na pewno, przepraszam. To myślę, że czy to Sławek Orzech, czy Damian Hajewski, którzy dojeżdżają do Strzegomia, woleliby być na miejscu.
By, być tu na miejscu, oczywiście, że tak, no nie, nie oszukujmy się i, i nawet trener Kamil Jasiński też pewnie, czy, czy no nie wiem, paru innych szkoleniowców tego typu z naszego rejonu tutaj zostałoby na miejscu, bo zawsze jest łatwiej.
Trener Jacek Wojna chociażby, który dopiero niedawno objął funkcję Polonii Środa Śląska.
Tak, Środa Śląska. Zobaczcie, to jest, to, to się tak tylko wydaje, ale światem rządzi pieniądz, mniejszy lub większy, i sportowym światem szczególnie. No jeżeli on, ci wszyscy ludzie, o których mówimy, wolą dojeżdżać kilkadziesiąt kilometrów, kilkadziesiąt kilometrów, bo muszą utrzymać rodzinę, bo muszą zarobić pieniądze na dzieci, na, na siebie i na swoje y, jakieś tam no, potrzeby, no to chyba siłą rzeczy jest, że wybiorą te miejsca, w których zarobią trochę więcej. W Górniku brakuje po prostu pieniędzy na to, żeby było lepiej. Musimy to wiedzieć, głośno o tym mówić. No ale mówiliśmy o tym już dawno, jeszcze przed startem tego sezonu i każdy z nas wiedział, że to będzie trudny sezon. Jed...
Na początku tego roku rozmawialiśmy, tak?
Tak.
Czy doczekamy tych czasów chociażby w tej drugiej lidze, tak? To pamiętamy, rozmawiamy i, i byliśmy bardzo sceptycznie i pesymistycznie nastawieni do tej wizji.
Tak, no, no, no pamiętam też, o... bo drużyna gra to, co potrafi najlepiej i wcale nie gra złych meczów, brakuje doświadczenia. Wcale bym się też nie zdziwił, gdyby tutaj zrobiło się odwrotnie niż to, co zawsze opowiadałeś o historii klubu, że jesienią grali lepiej jak wiosną, no bo ten młody zespół jesienią się ogra, na wiosnę może tych punktów zdobyć trochę więcej. Problem tylko będzie taki, jeśli ta strata do bezpiecznych miejsc w tabeli będzie tak duża, że drużyna się mentalnie podłamie, że, dos- że spotkają coś podobnego jak Górnika Nowe Miasto wtedy, gdy grał w czwartej lidze, gdzie no, już w zasadzie jesienią było widać, że ta drużyna będzie miała duże problemy z utrzymaniem w lidze i myśmy tam co prawda się wtedy łudzili, że być może coś się uda zrobić, bo nadzieja zawsze umiera ostatnia. No ale Górnikowi Nowe Miasto się nie udało. Drużyna się mocno przebudowała w okręgówce, gra sobie jak gra, całkiem różnie to wygląda, co roku nowy skład. Górnik Wałbrzych być może będzie miał podobny problem, że też co roku będzie miał nowy skład i na razie ta czwarta liga będzie takim, taką ligą mistrzów dla polskich zespołów z, z ekstraklasy. No sorry, ale to tak też może być.
Pamiętajcie jeszcze jedną ważną rzecz, że przez x czasu Górnik y, spłacał zaległości z poprzednich sezonów, które, no właśnie, nie wiadomo, czy spłacił, czy nie spłacił, więc to też ma wpływ na, tak, tak, to też ma wpływ na kondycję finansową klubu i dwa, że y, będąc na Ratuszowej i tam będąc tak naprawdę gościem, za wszystko co robi płaci.
A spłacił już? Też warto byłoby zapytać. I to płaci niebotyczne pieniądze i wiesz co, Paweł, ja ci wejdę w słowo, bo ja, ty, nie, ty, ty masz te z politykami lepsze trochę relacje niż ja.
Począwszy od treningu, tak, nie...
Ja mówię zawsze to, co myślę. Jeżeli już miasto by chciało pomóc klubowi, Górnikowi jako takiemu piłkarskiemu, no w sumie jednak drużynie, która jest wizytówką miasta, od zawsze była, To powinno tak zrobić, żeby ten klub nie musiał płacić za obiekty. Czemu takie zespoły jak Odra Opole na przykład, inne kluby wychodząc z wielkich kryzysów dostawały od miasta taką pomoc, że wynajmowały obiekty miejskie za przysłowiową złotówkę i rzeczywiście dziś te kluby funkcjonują i są chlubą tych miast. Przykładem jest...
No ale my toniemy w długach, Kuba, no też musimy mieć tego świadomość, że toniemy w długach.
No ale no ale, ale Bartku, no ale Bartku, czy prezydent Szełemej naprawdę zarobi coś na tym Górniku?
Weź przykład A K.
Przecież to tak na serio nie zarobi nic.
Nie zarobi.
Ale jeszcze jedna, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, yy, najważniejsza. Zobaczcie, jak jest to skonstruowane chociażby w pobliskim Strzegomiu, gdzie trenerzy zatrudnieni są w OSiR-ze jako też pracownicy OSiR-u i dzięki temu klub nie musi płacić im pensji, na przykład, tak?
No wszystko można, wszystko można, jeżeli się chce, jeżeli jest dobra wola, jeżeli jest jakaś koniut, wiecie, no jeżeli to, jeżeli to się trzyma kupy.
Wszystko można zrobić, tak?
A ja widzę wyraźnie, że tutaj się to nie trzyma kupy i dla wielu osób <laughs> dobrze by było, gdyby to upadło po prostu, no. Tak, tak, tak się, tak się słyszy w mieście, no i tylko ci ktoś przyzna ci publicznie. Kto, po, kto zrobi tak zwane seppuku japońskie i powie ci publicznie, że tak fajnie by było, gdyby ten klub upadł.
No ja słuchajcie,
Bo są takie osoby w, w, w naszych władzach miejskich, które by chciały właśnie tego. No.
ja mniej więcej tam gdzieś przy, przy klubie i obserwuję to, co się dzieje w klubie ze strony jakby dziennikarskiej, to, to mniej więcej jest od dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli prawie bez dwóch lat, trzydzieści lat. No to słuchajcie, no takich historii, zresztą też o tym rozmawialiśmy.
A kto rządził w tym czasie w mieście? Przez większość tego czasu?
Lewica.
A, przez większość tego czasu w mieście kto rządził w tym czasie?
Wtedy była lewica.
No ale nie mówię wtedy, tylko przez większość tego czasu, kiedy ten kryzys taki klubu spotyka, kto rządzi w tym mieście? No przecież...
No bo a później był...
No bo wy nie powiecie tego głośno, a prawda jest taka, że niestety smutna jest prawda taka, że jest parcie w jednym kierunku, yy, i, a wymaga się od wszystkich dookoła, żeby no, to miasto miało dokładnie takie same profity jak yy, od jednego źródła, od tych innych. Tylko jak można porównywać skalę Ekstraklasy z Ligą czwartą czy okręgową? No nie można. Najpierw dajmy coś tej, tej drużynie, żeby ona mogła, wiesz, dawać coś miastu. A tutaj to się wygląda w ten sposób, że miasto chce, miasto doi, miasto robi wszystko, żeby klub naprawdę miał pod górkę. No,
Znaczy, to wygląda z tym dawaniem, ja tę historię czytałem, rozmawiałem i słyszałem wielokrotnie. Z tym dawaniem to wygląda to w ten sposób. Okej, panowie, to w tym roku na pierwszy semestr, pierwszy semestr, na pierwsze półrocze dostaniecie od nas sto tysięcy, no ale jeszcze za zeszły rok jesteście nam winni sto pięćdziesiąt, no to dostaniecie tylko pięćdziesiąt. No i, no i radźcie sobie.
no i, radź, i radźcie sobie. No.
No i od razu wchodzisz w rok z kolejnym długiem, no bo wchodzisz z długiem, który się, który oczywiście narasta.
No długiem, no.
I potem przychodzi jakaś transza druga, wrzesień, październik, listopad. No to słuchajcie, kolejna transza sto pięćdziesiąt, no ale tak naprawdę jeszcze już narosło z ubiegłego roku, jesteście nam winni sto pięćdziesiąt, no to jesteśmy na czysto. I klub tak naprawdę jest wyzerowany, upada.
Upada.
Ja to mówię, ja to przeżyłem wielokrotnie, że, że było ok, wycofujemy, zaczynamy od klasy B.
No ale nie proś... No.
I takich, słuchajcie, sytuacji było trzy, cztery, może pięć.
No, słuchaj, gdy ja sam grałem w piłkę, to miałem przyjemność grać przeciwko Górnikowi właśnie gdy on zaczynał od klasy B.
No.
No taka jest smutna prawda. Wycofali się z drugiej ligi wtedy, zaczęli od zera praktycznie rzecz biorąc, no i, i z długami doszli do, doszli do gdzieś tam, znowu się wycofali, znowu zaczęli od, praktycznie od zera.
I z długami.
No i tak mamy w kółko. Wiesz, wiecie co, no ja tak się zastanawiam nad tymi rzeczami, ale smutna prawda jest niestety taka, że gdyby miasto chciało pomóc, to by pomogło i to nie chodzi o to, że tu trzeba dawać nie wiadomo ile pieniędzy. Spróbujmy wspólnie usiąść do stołu, doprowadźmy do tego, żeby koszty były mniejsze. No jeżeli Aquazdrój i cały obiekt sportowy nastawiony jest na zarabianie pieniędzy, to często słyszę na przykład, no zobaczcie sobie, jakie cenniki mamy duże. Ale też na przykład jak jakieś związki sportowe, drużyny, które przyjeżdżają do Aquazdroju, wynajmują ten obiekt na ileś tam czasu w okresie zgrupowań, zawsze jeszcze dodatkowo sobie pewnie negocjują rabaty. I te, i, i te ceny mają niższe niż kluby nasze, które tutaj rodzimie muszą wynajmować ten, te, te stadiony, te boiska.
I hotel, wszystko.
No to, to, to raczej jest odwrotnie powinno to wyglądać, prawda? Prosty przykład, spotkanie rodzinne.
W przełożeniu na godzinę wynajmu obie...
O, oczywiście tak.
Tak, rozumiem.
Teraz prosty przykład, spotkanie rodzinne podczas teraz niedawnego święta pierwszego listopada. Przyjeżdża rodzina z Poznania. No i co? Poznaniacy dziewięć złotych za godzinę parkingu. To tak tylko oczywiście, żeby tutaj też, też nasze władze nie poszły w tym kierunku, bo to trochę <laughs> nie o to chodzi, ale ci, co mają, rozliczają się w mieście tak podatkiem, mają ulgi.
Podatkiem.
To wszyscy inni płacą te dziewięć złotych. Tak oczywiście jest na parkometrach, ale ta cała reszta grupy ludzi, która tam mieszka, jednak mimo wszystko płaci troszkę mniej. To i tak jest więcej niż w Wałbrzychu, bo no tak to jest, ale jednak płaci mniej, czyli dla miasto dba o swoich mieszkańców i, i o swoje kluby sportowe, te mniejsze też, bo to wiadomo, że o te malutkie trzeba bardziej dbać, bo te duże sobie poradzą, znajdą sponsorów, bo każdy chce być gdzieś tam na piedestale. No a dziś w mieście małym klubem niestety, biorąc pod uwagę problemy różnego rodzaju, jest klub piłkarski Górnik Wałbrzych i to jemu trzeba bardziej pomóc niż ekipie powiedzmy koszykarskiej, która gra w Ekstraklasie, która sobie sponsorów sama znajdzie.
Ja myślę, że tutaj też jakby ze strony miasta idzie taka informacja, może się mylę, może to jest niewłaściwe, ale że to jest taka informacja już po nas choćby potop, tak?
No,
My, to już jest nasza końcówka, wiemy, że jest niewykluczona zmiana warty za dwa lata.
mamy to gdzieś.
Niewykluczona jest ta zmiana warty, bo za dwa lata czekają nas wybory, tak panie Pawle?
Tak.
Może trochę szybciej, co?
Nie, wcześniej parlamentarne, jak dobrze pamiętam.
I
Aha, no jakoś tak, masz rację.
więc, więc już za niedługi czas może dojdzie do zmiany warty w, w naszym mieście, bo też myślę, że wielu mieszkańców, już wchodząc na sprawy polityki, jest zmęczonych obecną sytuacją.
No, no szczególnie tych związanych bardzo mocno ze sportem. Ci wszyscy ludzie pewnie czują się mocno oszukani, że tak powiem.
Przejdźmy zatem, panowie, do ostatniej kolejki, porozmawiajmy o wynikach, bo te wyniki niektóre bardzo zaskakujące i też bardzo wysokie.
No tak, Barycz Sułów wygrywa z Leksadem Kościelec osiem do jednego. Co ciekawe, lider klasyfikacji strzelców modu Lamin Sisej z Leksadu właśnie, który ma czternaście goli. Tym razem zanotował bramkę, ale do swojej, tak? Strzelił swojaka.
Ciekawe, czy mu odjęli od jego klasyfikacji.
Właśnie ja powiem wam, że się zastanawiam, czy jak to jest rozliczane, nie?
Szkoda mu się zrobiło gości, nie?
<laughs> Tak.
Jak to jest rozliczane? Ma dalej czternaście goli.
A może, wiesz, po zmianie połów nie zamienił połowy, wiesz. <laughs> Stanął na to tą samą bramką.
W każdym razie, w każdym razie do czternastu bramek zdobytych przeciwko rywalom dołożył również trafienie do własnej bramki.
<laughs>
Górnik Złotoryja, Iskra Księginice, ta Iskra też słabiutko, sześć do zera. Piast, Żmigród, Twardy Świętoszów, tu widzimy zgodnie z oczekiwaniami cztery do zera.
Tak.
Ale tu zaskoczenie ci powiem.
A tutaj zaskoczenie, no tak, jest zmiana trenera, tak, nowa miotła, Orzeł Ząbkowice Śląskie, mówiliśmy ostatnio, że
Ale dobrze, wynik wysoki, cztery zero, mówiliśmy, masz rację Bartku, ale widzieliście, jak przebiegał ten mecz?
nie. Wiem, że dwie, dwie bramki zdobył Radosław Grzywniak.
No, opowiadaj. A podobno Piech karnego nie strzelił, tak?
Dobrze, pierwsz, pie-, pierwsza bramka z rzutu wolnego, bardzo ładny strzał, tam było bardzo grząsko, deszcz padał, bardzo trudno się grało technicznie i ten wynik jeden zero się utrzymywał dość długo. Później za to Orzeł Ząbkowice, nie wiem jak oni to zrobili, ale to były cztery kontry, z czego trzy wykorzystane i czwarta bramka to już w ogóle chyba padła w dziewięćdziesiątej czwartej albo piątej minucie spotkania. jeden zero po pięknym, po pięknym, naprawdę pięknym strzale z rzutu wolnego, a cała reszta to się działa dopiero od sześćdziesiątej którejś tam minuty w drugiej połowie. Tam pal sześć z tym rzutem karnym, o którym mówisz, te wszystkie kontry to były tak bardzo ciekawie wyprowadzone, że ja nie wiem, co obrońcy Piasta robili w tym czasie na boisku. Po pierwsze już można było się domyślić, jak będą wyglądać kolejne, a im dłużej ten mecz trwał, tym łatwiej Orłowi się te kontry wyprowadzało, no a tak naprawdę to tam już tylko można było przy każdym odbiorze piłki, podaniu prostopadłym czekać, aż oni z tą akcją wejdą w pole karne, strzelą gola. Piast miał przewagę optyczną, Piast mógł ten mecz spokojnie wygrać, Piast powinien ten mecz spokojnie wygrać, no ale jak się nie strzela przeciwnikowi bramek, to się potem nadziewa na takie szpice, na takie akcje i koniec meczu, dziękuję.
Zgasił mnie chłopak.
Ja mam, ja mam pytanie do kolegi Bartka przy następnym wyniku, to co jest pod spodem podpisane, to jest sarkazm, czy to jest, <laughs> czy to jest...
Yy, Prochowiczanka pokonała Polonię Środa Śląska trzy do zera, a też
Yy...
A.
tak, trener Jacek Fojna na swoim fanpage'u na Facebooku, yy, początkowo też myślałem, że jest to sarkazm, jest to ironia, ale było tak dużo informacji, że z czuciem gry, że nie, nie wychodzenie na rolę pierwszoplanową, że jednak uznałem, iż trener Fojna, co mu się naprawdę rzadko zdarza, mimo wszystko tutaj podkreślał, oprócz oczywiście porażki, podkreślał jednak
Mhm.
Okej.
dobrą postawę sędziów tego spotkania.
<laughs>
Znaczy się, ale ta dobra postawa sędziów, to rozumiem, był sarkazm ostatecznie, czy,
No nie był
Nie, nie był sarkazm,
czy
sarkazm, nie był sarkazm,
nie, rzeczywiście
rzeczywiście tak było?
tak, tak, że tak było, tak.
tak było.
No to, no to cóż, no to szkoda trochę Polonii, ale też z drugiej strony można było się tego spodziewać, że w Prochowicach wcale łatwo nie będzie.
I cóż, że z Prochowic.
Łużyce Lubań, mamy tutaj delikatną niespodziankę. Moto Jelczołowa jeden do jednego. Zaczęło się zgodnie z planem, bo w trzydziestej dziewiątej minucie wicelider klasyfikacji Królów Strzelców Damian Celuch wykorzystał rzut karny.
Mhm.
No ale kwadrans przed końcem do remisu doprowadził Daniel Ziółkowski. Z punktów pewnie, z punktu bardziej cieszą się gospodarze, którzy plasują się na jedenastym miejscu.
Paweł, to ten z Romy przyjechał pomóc na chwilę.
Który z Romy?
No Ziółkowski.
Ziółkowski, ale tamten ma chyba Janek na imię, nie?
Ale Paweł się nabrał.
Jan Ziółkowski.
Mm.
Ja tak słucham, co mówisz.
Błyskawica Gać. Błyskawica Gać po tym początkowym, początkowym, cię huknę zaraz.
<laughs> Jaka Roma w czwartej lidze? <laughs>
Błyskawica Gać po początkowym słabym okresie w rozgrywkach, bo przecież też gdzieś plasowała się w dole tabeli. Wiemy o tym, że już od pewnego czasu ten kryzys minął. Mam nadzieję, że bezpowrotnie. Tym razem wygrana jeden do zera z G K S-em Mirków Długołęka. Jeden gol w osiemdziesiątej pierwszej minucie z rzutu karnego Michał Hawryło. No i wydaje się, że naj, najciekawszy mecz z tych, o których tutaj rozmawiamy, Lechia Dzierżoniów, A K S Bazalt Strzegom dwa do dwóch, czyli czwarta ekipa kontra czternasty zespół klasyfikacji.
Mhm.
Faworytem zdawali się być gospodarze, którzy, którzy cały czas gdzieś tam walczą o miejsce na podium rozgrywek, ale skończyło się podziałem punktów. jeden do zera Adrian Twardowski wyrównał w sześćdziesiątej szóstej minucie Dawid Domoracki. Co więcej, w siedemdziesiątym szóstym, siedemdziesiątej szóstej minucie Damian Hajewski wykorzystał rzut karny.
Pachniało sensem.
Goście prowadzą dwa do jednego, ale chwilę po tym golu popularny Hajek ujrzał drugą żółtą kartkę i tym samym przyjezdni kończyli spotkanie w dziesiątkę. A ostatnie zdanie, ostatnie zdanie należało do Bartosza Rzepskiego, który w
Wykorzystali gospodarze.
To ja ci, mm, powiem ci, Bartku, jeszcze tylko teraz nie pamiętam, czy to Adrian Twarowski, czy Bartosz Rzepski.
osiemdziesiątej piątej minucie zdobył gola na dwa do dwóch.
Nie pamiętam z tego względu, że to widziałem tuż po meczu w rolkę. Piękna bramka z przewrotki dla jednego z tych dwóch piłkarzy Lechii Dzierżoniów. No ale naprawdę przykro mi, zapomniałem nazwiska sprawdzić, nie zanotowałem tego, za to warto popatrzeć sobie na fanpage, bo takie bramki naprawdę rzadko wpadają.
Nie rozmawialiśmy o Górniku, no bo Górnik to jeden mecz w innym
Nie, rozmawialiśmy, tylko w innym sensie, nie?
Tak.
sensie, tak, ale nie rozmawialiśmy w kontekście meczu Górnika, bo ten mecz dopiero przed Górnikami.
Tak, no. No tak. Tak, no poczekamy, zobaczymy, jaki będzie wynik, opowiemy sobie o tym już następnym razem.
Ale następna kolejka, praktycznie wszystkie mecze oprócz jednego ósmego listopada, natomiast dziewiątego listopada właśnie Górnik Wałbrzych. Mecz pokażemy na antenie Sportowego Wałbrzycha.
I też miło i dziękujemy panu Mirkowi, bo tu w tak, w trakcie tej naszej ostatniej rozmowy też
Prezesowi Otokowi.
Tak jest.
tak, zdecydowanie prezes Otok się tutaj pochylił do naszej prośby, chcąc pokazać ten mecz. Mecz właśnie też między innymi dlatego zagramy w niedzielę.
No, to wasza sprawka. Ej,
No widzisz, takie kubusie, tak.
Eee, takie kubusie. <laughs>
Iskra Księginice Polonia Środa Śląska. Ciekawie zapowiadający się pojedynek Piasta Nowa Ruda z Prochowiczanką.
Ale czekaj, Bartku, bo ty tak mówisz o tej Piaście, Piaście Nowa Ruda, to jest samo przez się, ale zobacz, Iskra Księginice, Polonia Środa Śląska, to jest szesnasta z osiemnastą drużyną w tabeli.
O, faktycznie, tak, tak, tak.
I tutaj ty, mm, jed, no jed, jednych i drugich tak
To jest bardzo ważny mecz dla, yy, tak, dla klasyfikacji tej z dołu, tak.
Końcowej z dołu, tak.
naprawdę, no. Więc
Faktycznie, tak.
Trzymamy kciuki za Jacka.
Trzymamy kciuki za trenera Fojnę.
<laughs>
Tak jak powiedziałem, ciekawie zapowiadający się pojedynek Piasta Nowa Ruda z Prochowiczanką.
Ale jeszcze ciekawiej A K S Strzegom podejmie Orła Ząbkowice.
Zaraz powie, że to małe derby.
<laughs>
Twardy Świętoszów, Lechia Dzierżoniów, Błękitni, czyli Leksat Kościelec, Chrobry dwa Głogów, G K S Mirków, Długołęka, Barycz Sułów, Motojelcz Oława też fajnie zapowiadający się pojedynek z Błyskawicą Gać. Motojelcz potracił punkty, Błyskawica coraz lepiej, w każdym meczu coraz lepiej. No i Górnik Złotoryja, Łużyce, Lubań. Tyle jeśli chodzi o najbliższą szesnastą kolejkę, czyli de facto przedostatnią kolejkę rundy jesiennej. Dobrze liczę, panowie?
mm, ostatnia kolejka zaplanowana jest dopiero chyba na dwudziestego drugiego listopada, z tym, że jest to na pewno ostatni raz, gdy Górnik zagra na własnym boisku.
Tak.
To dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego listopada, z tego co pamiętam, kończy się czwarta liga, Liga Okręgowa i A klasa, B klasa już teraz następny weekend.
Chyba siedemnasty Kuba, piętnasty, szesnasty.
Tak, a ja ci zaraz powiem, że no mówię, ja się mogę mylić, bo w tej aplikacji Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, gdzie mamy dużo różnych informacji, często aktualizowanych na bieżąco, jeszcze jak niedawno patrzyłem, to było powiedziane, że będzie rozgrywane właśnie do dwudziestego drugiego, no ale mogło się to zmienić, nie twierdzę, że nie.
Tak? Zmieniono?
Tym bardziej, że
Chyba że jak są warunki pogodowe, to przeniosą kolejną kolejkę z wiosny.
mm, widzisz, no jest jednak, tak jak mówiłem, kolejka
Może to już się zaczęła runda...
osiemnasta, Paweł, kolejka osiemnasta, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci
Nie, osiemnasta.
A to
Okej.
listopada.
osiemnasta to będzie pierwsza rundy wiosennej, tak?
Tak. To będzie pierwsza rundy wiosennej właśnie.
No to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia. Nie patrz na to, bo to jest przestarzała strona, mówię ci, zawsze są ważniejsze, lepsze źródła.
No dobrze. Dobrze. Prze- przepraszam, więcej tego nie zrobię.
No, dobra.
Tym miłym e, akcentem dziękuję, że byliście z nami w raporcie z czwartej ligi. Bartłomiej Nowak, Jakub Zima, Paweł Szpur. Zapraszam oczywiście na program PrzedKolejką, wszystkie transmisje sportowe na kanale na YouTubie Sportowy Wałbrzych T V. Do zobaczenia.
Czekamy na nowego trenera Górnika Wałbrzych.